Ludzie zauważają moje zmarszczki. Każda zmarszczka to pozytywne doświadczenie. Te doświadczenia kolekcjonuję od lat, dzięki swojej pasji, którą jest taniec.
Chłopięcy wygląd? To nie wygląd cię definiuje, ale to, co robisz i to, co cię napędza. Muzyka i fotografia. To mnie wyraża.
Szerokie biodra? Szerokie są moje horyzonty. Jestem ciekawa świata, ludzi. Nie ograniczam się do tego, co znam.
Duża? Dużo jest we mnie miłości, którą dzielę się z maluchami. Mam w sobie dużo luzu. Z dystansem podchodzę do siebie.
Drobna? Drobna nie znaczy słaba. Moja siła to mój charakter. Drobna też da radę. Zawsze.
Inna? Inne znaczy wyjątkowe. Każdy mój obraz jest inny i mnie wyraża. Moje piękno.
Moje piękno.
Moje piękno.
Moje piękno.
Moje piękno!
Moja historia.